Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witamy wszystkich miłośników klasyki polskiej literatury obecnych tutaj w Ogrodzie Saskim, ale także w tysiącach miejsc w całej Polsce i za granicą, gdzie odbywa się 13. już edycja Narodowego Czytania. Jak zostało tutaj już wspomniane, po raz pierwszy Narodowe Czytanie odbyło się w 2012 roku z inicjatywy pana prezydenta Bronisława Komorowskiego i jego małżonki. A dla nas jest to edycja rzeczywiście jubileuszowa, ponieważ z ogromną przyjemnością już po raz 10. ją inaugurujemy. Narodowe Czytanie to jest akcja, która łączy Polaków w całej Polsce i na świecie wokół kanonu polskiej literatury. I bardzo cieszymy się i serdecznie dziękujemy za to, że również w tym roku tak licznie przyłączyli się Państwo do tej akcji. I po tych kilkunastu latach możemy powiedzieć, że tworzą Państwo już w tej chwili wielką wspólnotę czytelników i to czytelników bardzo wiernych. My cieszymy się oczywiście również z tego, że co roku napływają nowe zgłoszenia, dzięki czemu ta społeczność Narodowego Czytania stale się powiększa i pomaga rozwijać tę akcję, za co jesteśmy ogromnie wdzięczni. Z informacji, które napływają do Kancelarii Prezydenta, wynika, że wielu organizatorów już od kilku tygodni przygotowuje się do Narodowego Czytania, a my jesteśmy niezmiennie pod wrażeniem bardzo ciekawych i oryginalnych pomysłów na organizację tego wydarzenia. Bo już tradycyjnie Narodowemu Czytaniu towarzyszy szereg wydarzeń kulturalnych i społecznych, które gromadzą osoby w bardzo różnym wieku. I ten międzypokoleniowy charakter akcji jest równie istotny, natomiast kreatywność organizatorów wzbogaca to wspólne czytanie i udowadnia, że klasyka polskiej literatury jest wciąż żywa i wciąż tak samo nas porusza. Tegoroczną lekturą Narodowego Czytania jest Kordian Juliusza Słowackiego. Słowacki napisał ten romantyczny dramat w Genewie w 1833 roku, natomiast dramat został anonimowo opublikowany w Paryżu w 1834 roku.
W zamyśle autora Kordian miał być trylogią, jednak Słowackiemu udało się napisać tylko pierwszą część zatytułowaną Spisek koronacyjny. W ten sposób powstał jeden z najważniejszych utworów polskiego romantyzmu. Z pewnością jest to dzieło żywe i ważne i należy do kanonu polskiej literatury. Natomiast ciekawostką jest fakt, że po publikacji Kordian został uznany jako utwór niesceniczny. I rzeczywiście przez wiele lat po publikacji nie został wystawiony. Dopiero w 1899 roku miała miejsce premiera Kordiana na deskach Teatru Miejskiego w Krakowie. Ale z biegiem lat Kordian doczekał się wielu wspaniałych inscenizacji przygotowanych przez największych reżyserów teatralnych i do dzisiaj stanowi żelazny repertuar teatrów. To, co można powiedzieć o Kordianie, to z pewnością fakt, że Kordiana również znakomicie się czyta, ponieważ jest to utwór bardzo dynamiczny. Tytułowy bohater bardzo dużo podróżuje, w związku z tym autor często zmienia miejsca wydarzeń, ale znajdziemy tutaj też bardzo wiele błyskotliwych dialogów, a także nieoczekiwanych zwrotów akcji. Mamy elementy grozy, mamy elementy ironii, a nawet humoru. I co ciekawe, pomimo tego, że Kordian został napisany i wydany na emigracji, to jest to utwór arcypolski. To jest utwór, który jest przesiąknięty ideą wolnej Polski i duchem patriotyzmu. To jest bardzo poruszająca opowieść o Polsce, o polskim losie, o tym, by Rzeczpospolita znowu była niepodległa i suwerenna. Słowacki pisał Kordiana, kiedy Polska była pod zaborami, niedługo po upadku powstania listopadowego, którym Polacy jeszcze wtedy żyli, które wspominali, a przede wszystkim analizowali przyczyny jego upadku. Ale towarzyszył mu duch wolności i narodowej niezawisłości. O takiej Polsce Słowacki marzył i taką Polskę przepowiadał.
Szanowni Państwo, Kordian jest dramatem czynu. Przede wszystkim czynu niepodległościowego, powiedzielibyśmy tak dzisiaj. Poprzez swojego bohatera, młodego bohatera, bo przecież poznajemy Kordiana, kiedy ma 15 lat, Słowacki wzywa niejako rodaków do tego, by aktywnie walczyli o wolność. To już nie jest mesjanizm. Mówią niektórzy krytycy, analizując utwór, polemizuje wręcz z tym mesjanizmem mickiewiczowskim, idąc w kierunku walki, walki czynnej, nie tyle poświęcenia, ale właśnie tego, by walczyć aż do zwycięstwa, by walczyć aż do samego końca, by dla odrodzenia Rzeczypospolitej, dla odbudowania państwa poświęcić wszystko. Tak jak powiedziała przed chwilą Agata, oczywiście rozważa przyczyny porażki, tej, która właśnie tuż, tuż wcześniej miała miejsce, porażki powstania listopadowego, ale co ciekawe i może także dlaczego Kordian właśnie jest lekturą dla tych naszych rodaków bardzo młodych i to śmiało można powiedzieć od zawsze. A mianowicie dlatego, że sam Słowacki, pisząc Kordiana, ma niespełna 25 lat. Jest więc człowiekiem bardzo młodym z jednej strony i z tego dramatu emanuje postawa człowieka młodego i to jest odczuwalne bardzo wyraźnie. Te analizy, rozterki, ta romantyczność niezwykła tej postaci. Z jednej strony miłość, z drugiej strony targające nim uczucia, często bardzo skrajne i ogromnie się zmieniające, ale z drugiej strony ta wielka przemiana duchowa, do której dochodzi, kiedy z de facto takiego bardzo słabego młodzieńca, rozmarzonego w swojej miłości, staje się on twardym patriotą, który chce walczyć o niepodległą Polskę do końca i wreszcie jest gotowy do tego, by dokonać czynu niezwykle odważnego, ale zarazem i ogromnie kontrowersyjnego, jakim jest zamach na cara Mikołaja I. Jak wiemy z kart powieści, ten zamach się nie udaje, bo to jest właśnie ta wewnętrzna walka z jednej strony z tą postawą twardego dochodzenia praw narodu do posiadania własnego państwa i do zamordowania ciemiężyciela z jednej strony, do uwolnienia niejako Polaków od tyrana, ale z drugiej strony także i człowieka, który ma przecież swoją moralność, który szanuje boskie przykazania, który szanuje to, co tak ważne w świecie, także naszych wartości, tych ponadczasowych, tych nawet też bym powiedział ponadpaństwowych, po prostu ludzkich. A więc powieść piękna, niezwykła, dramat wspaniały, który, tak jak powiedziałem, czytają od pokoleń młodzi Polacy i który przez pokolenia wywierał ogromny wpływ na postawę młodych Polaków. To widać bardzo wyraźnie, choćby kiedy spojrzy się na to wydarzenie, którego rocznicę 80. obchodzimy w tym roku, a mianowicie na Powstanie Warszawskie, na postawę tamtej młodzieży, która przecież właśnie wychowała się na Kordianie, która wychowała się w kulcie odzyskania niepodległości i tej wolnej Polski. Na to, jak oni właśnie tego nauczeni, tak wychowani, tak skonstruowani od strony postawy, od strony swoich wzorców patriotycznych i osobowościowych działają, walcząc o wolną Polskę do samego końca. To także łatwiej może dostrzegać tą istotę Kordiana, tego rozważania właśnie gotowości walki o ojczyznę niepodległą do samego końca. Dzisiaj, kiedy patrzymy, że tuż za naszą granicą taka walka dzisiaj się toczy o utrzymanie ojczyzny, o to, by ona istniała, by nie poddać się okupacji, by zachować wolność. Myślę o naszych sąsiadach z Ukrainy, którzy przybywają do nas, których chronimy pod swoim dachem, ale których walkę my wspieramy i których walkę widzimy. Może dzięki temu także właśnie dzisiaj można w sposób bardziej realny spojrzeć na te problemy, które Juliusz Słowacki poruszył i pokazał w swoim Kordianie. Szanowni Państwo, Narodowe Czytanie 2024 w sobotę 7 września. Czas zacząć.
Juliusz Słowacki, Kordian, część pierwsza trylogii, spisek koronacyjny. Więc będę śpiewał i dążył do kresu. Ożywię ogień, jeśli jest w iskierce. Tak Egipcjanin w liście z aloesu obwija zwiędłe umarłego serce. Na liściu pisze zmartwychwstania słowa.
Chociaż w tym liściu serce nie ożyje, lecz od zepsucia wiecznie się zachowa. W proch nie rozsypie, godzina wybije, kiedy myśl słowa tajemną odgadnie, w ten czas odpowiedź będzie w sercu na dnie. Juliusza Słowackiego, Lambro.